Yo, siemano, witam was wszystkich.
Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Filip, witaj się ze mną.
Serdecznie z tej strony Fipojczyk, e, Fi, e, Boże, nie Fipojczyk, tylko Fipio. I w dzisiejszym odcinku gramy sobie w taką grę jak Socket coś tam. Nie wiem, jak to się za bardzo nazywa, ale w tytule macie to podane. Gramy sobie w piłkę nożną i oto w tym największy kurde bele. Oto największy sens tego wszystkiego jest, e, że gramy do pięciu goli e, i gramy, kurde, i gra, kurde.
O kurde, źle.
Jak gramy do tych pięciu goli i kto przegra, musi zjeść oto tą wspaniałą cytrynę. O Jezus. Musi oto zjeść tą wspaniałą, e, Boże, tą, e, czosnek, tak.
Czosnek. Jedziemy, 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 jedziemy i wkręta.
Czosnek. Jak ty...
O kurde. Za mocno.
Jak ty to robisz, że jesteś taki szybki? To jest niemożliwe.
Wow.
Jeszcze se wbiłem. Jeszcze se wbiłem.
Cristiano Ronaldo!
Jezus, a ja... Najgorsze jest to, że ja mam nieogolony...
Filip, jedź!
Czo... Najgorsze jest to, że ja mam nieogolony czosnek.
No. O kurde.
No get the fuck out z mojej strony, mojej połowy, to jest moja strona, kurde.
Jedziemy, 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 jedziemy.
No jak ty taki szybki jesteś, no?
Cofać się. A, sam jest, ja jestem szybki, ja mam haki normalnie do tej gry. Wygrałem całe życie.
Stary. No o, widziałeś?
Filip, ale atak.
Stary, normalnie defensywa.
Filip, Filip.
Jezus, no jeszcze tak to musiałem, jeszcze tak to musiałem zwalić. A widziałeś, widziałeś, widziałeś? Ale stary, mój ma jakiś słaby obrót.
I patrz teraz, a, patrz, czekaj, czekaj, czekaj. Widziałeś, widziałeś, widziałeś? I patrz.
<laughs> Nie!
Ole, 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 nie damy się, wygrałem mecz.
Spierdziałeś się, spierdziałeś się. Chcę was jeszcze serdecznie prędko teraz zaprosić na naszego Twitcha, ponieważ już parę live'ów było. E, I tam live streamuj... Ty tą piłkę wziąłeś. I tam czasami live streamujemy.
Cio, cio, i będzie teraz, no dawaj.
E, z Minecrafta i czasami innych gier. I Jezu, widziałeś jak, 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 jaka obrona?
O kurde.
Kurde ben. E, I serdecznie was tam zapraszamy. E, no i tyle, do followowania, do wszystkiego. A nawet i do, nie wiem. O fuck that.
I pięknie teraz moja bramka. O kurde, to było przesrane, nie?
<laughs>
Pięknie, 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 pięknie.
O nie.
Cristiano Ronaldo, piękna bramka, win. Man of the match, nie?
O Jezus, Piotrek, nie włączyłem kamerki.
Jasne.
No dosłownie, Piotrek, trzeba od nowa.
Filip, chyba nie, nie włączyłeś.
Boże.
Włączyłeś.
No, no naprawdę, Piotrek, nie włączyłem.
Filip? Mnie już serce boli. Czekaj, po której jestem stronie na kamerce? Po lewej.
Nie, ty po lewej.
Po lewej, czyli mam patrzeć...
Czyli powinieneś tam pa- Nie, ty jesteś po mojej tam chyba stronie.
Tam patrzeć. No Filip, jedz! Jedz Filip, jedz Filip.
Ja się będę śmiać, jak ty się będziesz patrzeć w ścianę tam w koniec tego.
Ja się, ja się patrzę w okno.
<laughs>
Dobra, jedz tam, nie gadaj, nie.
A.
Tylko jedz.
Jezus, ten zapach, ten ostry taki, ten taki, powąchajcie sami. O Boże.
Ja też mam tu przygotowane, nie, żeby nie było.
Dobra.
Mam trzy.
Jezus, dobra, patrzcie, jem, jem, naprawdę to jem, o. Nie no, dobra, jem.
Jedz!
Jem. O! Patrz wężyk. Patrz wężyk, naprawdę.
Połknij to! Połknij to, synek! Ja cię widzę, nie? Nie wiem, czy w dobrą stronę się patrzę, nie?
O! Kurde, polałem się. Za dużo wody w organizmie mam, nie mogę pić. O! O! A, a, o, o. Nie, tego nie połkniesz, stary, nie połknę.
Połknij! Połknij!
Nie, nie ma szans.
Przegrałeś, przegrałeś, synek, ja to połknę. Jak, jak przegram oczywiście, nie?
Może drugą.
Może drugą, to ile planujesz dzisiaj zjeść?
No bo gram na obronie w klubie. Na stoperze się.
Gramy.
Nie, ty.
Jeszcze se to wbiję.
O. Prawicy nieskończonej, niech nas miłość złączy, nas ofiarna.
Nas ofiarna.
Jak ten kielich, który łączy kropel wiele, tak nas kotlet w swoim złącz kościele. Jezus, czemu ty...
Pięknie, pięknie wysunięcie, wys...
Drugą tom jak zjem, to zjem całą, obiecuję wam.
Obiecujesz? Ej, bo...
No czemu mi to podskoczyło? O kurde.
Jest! Jeden! Pięknie! Jeden zero. Witam państwa.
To ta woda. Gramy.
Uuuu. Wiesz, że ci teraz strzeliłem gola drugiego.
Jasne. Ty! No ej, ja nie będę tego jadł drugi raz. Nie będę tego jadł drugi raz, mówię ci, to jest ochyctwo. Mogę zjeść chili, tabasco, wszystko, ale nie zjem tego.
Ale czemu nie czosnek?
Ty ciul.
Musisz, musisz, Filip, jedź, kurde!
O kurde, Piotrek, ty mnie klepiesz jak chcesz.
Bo w tenisie czuję się taki lepszy.
Ole, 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 ole. Wygrałem mecz. Jesz już?
Mogę papier ci zjeść. Mogę ci nawet papier, popatrz. O. Mogę ci papier zjeść, ale nie będę tego jadł. No. Przynajmniej jest bez smaku.
Dobra, jedz tą, tą, ten ząbek czosnku tutaj. Ja muszę wygrać kolejny mecz, nie? Dobra, jedz.
Nie no dobra, jem na serio.
No jedz, kurde!
<laughs> No nie będę tego jadł, to jest okropne, to jest... To pali w język, no. Nie no dobra, nie będę się ciąć odcinać języka. Zdróweczko!
<laughs> Ja słyszę tylko te chrupanie i widzę, nie?
Połknąłem.
A wiesz, jak teraz będzie paliło? Co ty jesz? On mi tu umrze na tym odcinku, nie?
Jezus, Piotrek, przez ciebie już mam całą splutą podłogę.
Dobra, ustawiam pięć bramek. <laughs> I myślisz, że ci naliczyło?
Aha, to jeszcze nie jest gra.
Dobra, start game. dziesięć sekund mamy.
Nie możemy połowy przekro... Kurde. No nie! Takiego. No nie no. No to, no to, to nie... No nie, to, to miał być gol, no i znowu będę jadł.
Jest! Piękny gol Piotra Ojczyka, nie? Filip, chyba będziesz zaziadł.
Fuck. Fuck, no.
O kurde! Się nie samobuja. Przepraszam. Przepraszam. <laughs> Filip, Filip się cieszy.
Jest. To odchodzi odrobineczkę dalej, tak centymetr.
Jest! Jest!
No nie byłem przygotowany, Piotrek! Pokazywałem.
Graj, graj.
No nie no, to jest nie fair. No nie.
Filip, opuść ten pokój, nie?
Mówię ci, następny odcinek robimy, że do nosa będziemy pieprz wciągać.
Dobra. Start! O kurde. dziesięć sekund. dwanaście, trzynaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwa, pięć, trzydzieści.
Chyba z dziewięć, chyba z... Raz, dwa... Z sześć mam gum w buzi chyba teraz.
Dobra, dawaj, dawaj, Filip, nie masz co jeść teraz.
Oj, to też był szczoł. Kurde. Nie wiadomo, czy to był szczoł, czy poda...
Kurde, fix! Najlepszy strzał mój, nie, dzisiaj.
Nie, ja, ja mam ku... <laughs>
Kurde, no!
Jak to będzie?
Kurde, zaś poprzeczka, no nie!
Ała, mnie to boli. Piesku, cicho tam. Bo znowu jakoś tak szczeka.
Raz, dwa, trzy. Kurde, no nie! No nie, no! O kurde.
Jezu, jaki strzał.
No nie!
Teraz musi być, musi... Jest.
Jest, Filip, brawo!
O Jezu, znowu nie wystartowałem. Czekaj, czekaj, czy się poświęci, bo nie wiem. E... Poświęcisz się dla nas? Ała, walłem w kolano. Dobra. Poświęci się jeden dla nas. Jeden.
A co jesz?
Co ono takie twarde jest?
A co jesz?
Gasta. O, twardy tam tu jest. Je.
<laughs> Mówiłeś, że papier mieć?
Piotrek, cały odcinek nie miałem cela, żeby trafić w bramkę.
Co?
A teraz trafiłem gastem w sam środek kamery. Jeśli chcecie więcej takich challenge, oczywiście załapkujcie. Mam nadzieję, że pod tym filmikiem dobijemy trzydzieści pięć, aż trzydzieści pięć łapek z innej gry. Byłoby nam niezmiernie miło jedzenie. O, o, jedzenie takiego czegoś. Mm, jak to się nazywało? O, e, czosnku.
Czosnku.
Tak. Trzy czosnki dzisiaj zjadłem, posmakowałem. To przejdziemy już do konkretów. Zapraszamy na naszego Twitcha, fanpage'a, e, Instagrama i tyle.
Tak.
No bo to ma prawie pokazane.
I live'y będą się teraz pojawiały często bardzo.
Tak często. I info oczywiście będą na YouTubie oraz na naszym fanpage'u, więc na fanpage'a wbijać oczywiście.
Tak.
Więc my się fajnym stylem z wami pożegnamy.
Trzymajcie się.
Do usłyszenia!
Dzięki.
Cześć!
Na razie.
Trzy, cztery.
Good night.
Good night!
Tak się kończy.